Witam Cię serdecznie, Marcin z tej strony. E, okazało się, że nie zrobiłem jeszcze zadań z dwa tysiące czternastego roku z matury, a z dwa tysiące trzynastego już są i z piętnastego, szesnastego oczywiście też. E, no więc trzeba naprawić ten błąd, tak? I oczywiście wziąć i zagrać wszystkie zadania z matury z dwa tysiące czternastego roku. Na pewno będzie to podstawa, matura podstawowa, z rozszerzeniem, mam nadzieję, że też się w miarę szybko i sprawnie uwinę, e, ale najpierw oczywiście podstawa. Dobra, zaczynajmy, bo tu nie ma co przedłużać. E, zadanie pierwsze jest takie. Na rysunku przedstawiono geometryczną interpretację jednego z niżej zapisanych układów równań. Wskaż ten układ, czy to będzie A, B, C, D. Pierwsza podstawowa rzecz, żeby określić to, to oczywiście fajnie by było wiedzieć troszkę informacji na temat funkcji liniowej. To znaczy każda funkcja liniowa jest w postaci y równa się ax plus b. I teraz co jest ważne? Punkt B to jest punkt przecięcia z osią O Y, tak? Czyli jeżeli tu mamy plus jeden plus cztery, minus jeden plus cztery, minus jeden plus cztery i jeden, cztery, to oczywiście będzie to musiało być przecięte w punktach na y jeden, cztery i faktycznie zauważcie, że tu jest czwórka, a tu jest jedynka, zgadza się? O, sorry. Czyli z automatu, skoro tu jest minus jeden, to tą odpowiedź odrzucamy i skoro tu jest minus jeden, to tą odpowiedź odrzucamy. Ok? Teraz dalej, jak to stwierdzić? Współczynnik a, czyli ten współczynnik z przodu, informuje nas, że jeżeli a jest większe od zera, to nasza funkcja sobie rośnie, a jeżeli a jest mniejsze od zera, to nasza funkcja sobie maleje, tak? Zauważmy, że jedna jest faktycznie malejąca, druga jest rosnąca, ok? Ponieważ tutaj przy współczynnik przy x jest, nic nie stoi, czyli tu jest oczywiście współczynnik jeden, tak, tu przy x, a tutaj jest dwa, czyli obie funkcje musiałyby rosnąć, no ale zobaczcie, o ile to mysujemy i ręka idzie w górę, faktycznie rośnie, to jak to mysujemy, to ręka idzie w dół, czyli maleje. Czyli poprawna odpowiedź to jest odpowiedź A. Ponieważ tu jest przy x jedynka, więc ta funkcja będzie rosła i faktycznie przechodzi przez jeden, a tu jest minus dwa, czyli ta funkcja maleje i faktycznie przechodzi przez czwórkę, więc to jest poprawna odpowiedź. W jaki sposób inaczej jeszcze zrobić to zadanie? No widzimy punkt przecięcia, tak? Ten punkt przecięcia to jest x równa się jeden, no i y równa się dwa, tak? Czyli gdybyśmy sobie podstawili, to zobaczcie, dwa, tak, równa się jeden plus jeden, pasuje? No i dwa równa się minus dwa razy jeden to jest minus dwa, plus cztery to jest dwa, czyli ta, ten układ równań jak najbardziej pasuje. Możemy sobie jeszcze sprawdzić w innym, na przykład w tym dwa równa się jeden plus jeden, zgadza się, ale tu będzie dwa równa się dwa razy jeden to jest dwa plus cztery to jest sześć, więc odpada, tak, w tym przypadku, więc tym bardziej odpada. Więc albo podstawiamy sobie współrzędne punktu, ewentualnie sprawdzamy właśnie, że funkcja jedna rośnie, druga maleje, no i punkty przecięcia. Istnieje możliwość nawet, że gdzieś jak tu podstawimy, to A nie, akurat nie, nie dali takiego chamskiego <laughs> przykładu. Dobra, a tak, bo mogłoby się okazać, że faktycznie rozwiązaniem jest punkt jeden, dwa, tylko że ten wykres by na przykład był tak, a drugi jakoś tak inaczej, troszkę ta prosta by na przykład tak przebiegała, powiedzmy, nie? I też by był rozwiązaniem punkt jeden, dwa. No ale że jedna rośnie, druga maleje, to wiadomo, dodatnia i ujemna. Wow. Dobra, dzięki za uwagę, zmykam do kolejnego zadania i łapki w górę zawsze mile widziane. A jak masz pytania, to śmiało w komentarzach. Cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematyka z pasją kropka p l.